No tego to się nie spodziewałem. Lampki.
Bra, lecimy.
O Jezu, ja nie zmieniłem postaci, ja chyba gram bez perków, wiecie? Tak.
No. Halankę.
Znaczy mam podsłuch i life'a.
To nieźle. Jak coś, to będę patrzeć na schody. Czy jakaś punia idzie.
Okej.
Dobra. Ja patrzę tam od wejścia mojego.
Dobrze. Idzie, idzie, świnia, świnia, idzie.
A proszę, prosiunka.
Wieprz. O, widzę sable, jak tam na dachu biega.
O kurwa.
Ale się czuję ślepy.
Ty jej zaświeciłeś?
Co?
Czy ty jej zaświeciłeś?
E, chciałem, bo ja nie wiedziałem, że jesteś za ścianą. Myślałem, że jesteś friends till the end.
<laughs> Nie no, luzik, luzik.
Najgorzej.
Eee, skrada się do maina.
Ale, ale akurat... No bo ja jestem w mainie, jestem narażony.
Idzie po mnie punia jakaś.
Jest na mnie.
Mm, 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 mm. Dobra. Ja polecę do tego maina. Dokończyć tego gena.
Rozwala paletę. Leżę.
Leżing, plażing, smażing.
I tak będzie wieszać.
Mm, mm. Wiesza.
Mi nie wybuch jak coś.
Kurwa, wybuchł gen. W sensie mi wybuchł, bo był ten skill check, jak puściłam.
Oj.
No.
Jesteś narażona, czy dopiero będziesz?
Nie, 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 dopiero będę.
A, dobra.
O, zaszła mnie od tyłu. A ja nie leżę! O, okej, dobra, jednak leżę.
<laughs> To było szybkie. Dobra.
Nie, bo, bo mnie walnęła. Ja myślałem, że mnie odciągnęła. Tu, gdzie mnie powaliła, jak coś jest gen dziewięćdziesiąt procent na oko,
Mhm, ja idę zdejmę.
wiszymy obok siebie, wiesza.
Klątwa... O kurde. Ja się jej pokazuję, jak mam to.
Idzie pod Patryka.
Jak co masz?
Kurde, jak mam ten efekt narażenia.
Tak, tak.
Ja pierdzielę.
Dobra, zdjęty. Dobra, no spróbuję, ale... Ja nie. Lola jest tu przy mnie. E, Heksa znalazłem jak coś. Ale nie, ma, nie mam czasu go zniszczyć. Przy mainie, jak wejdziecie na wprost do maina, na lewo, na lewej ścianie budynku na zewnątrz. W krzakach. siedemdziesiąt procent. Nie wiem, trzecią robię. Weszła tam do tego budynku, z którego wyszliście. Poszła na górę, widziałem ją. Musi się teraz zdjąć. Dobra, poszło. Elegancko. Idę na te... A, niszczysz go, dobra. Świnia jest na mnie. Nie ma tu okna. <gasps> Nie. Zabiło mnie, Dewór. Narażona narażeniem. Mhm. Mmm, dziękuję.
Cię. Wiesz co, ja mam spooky super szybką apteczkę, jak ktoś mogę się sam wyleczyć. No ja się... Znalazłem to heksa. Tu, gdzie wisi Wika. Zniszczony. Refined Serum? Co to zrobi? Mm. No to na razie tego nie będę chyba robił. No jest na mnie! No jak leżę, to jak? <laughs> No nie było mi dane, nie będę ukrywał. Prawie mi się wyrwał. Lipa. Tam. Padła. Teraz wszystko w twoich dłoniach, tudzież nogach. Obok ciebie. Jak jest stały widz? Nikt nic nie napisał.
Haha, dobra. To ty jesteś taka zaawansowana. Cholera. Nie, to ja takiej technologii nie mam. Człowieku, jakbyś, jakbyś ty zobaczyła moje ustawienie tutaj, ja się czuję jak w serwerowni Polsatu. <laughs>